Wszelki datek dobry i wszelki dar doskonały zstępuje z góry od Ojca światłości. U Niego nie ma żadnej odmiany, ani nawet chwilowego zaćmienia. List Jakuba, pierwszy rozdział, 17 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Niezmienny Jezu, skupiasz w sobie wszystkie moje nadzieje i pragnienia. Ty jesteś alfą i omegą, początkiem i końcem, który jest, był i będzie wszechmocnym. Zanim Cię poznałam, wyrażałam tęsknotę za Tobą w bolesny sposób. Nie zdawałam sobie sprawy, że Ty byłeś tym, kogo szukałam, a ja byłam tak bezbronna wobec otaczającego mnie zła tego świata. Teraz jednak Twoja obecność bezpiecznie mnie chroni, obejmuje pełną miłości opieką. Podniosłeś mnie z ciemności do Twojej wspaniałej światłości. Mimo że dałeś mi w życiu wiele przyjemności, żadna z nich nie jest jego esencją. Pomóż mi przyjmować Twoje błogosławieństwa z otwartymi ramionami, cieszyć się Twoimi dobrymi darami, a jednocześnie nie trzymać się ich kurczowo. Nie chcę przywierać do niczego poza Tobą. Gdy zwracam swoją uwagę na dawcę całego dobra i doskonałych darów, odpoczywam ze świadomością, że w Tobie jestem kompletna. Raduję się tym, czego zdecydowanie potrzebuję. To jest to, czego nigdy nie stracę. Twoja obecność we mnie. W Twoje wspaniałe imię. Amen.